Cześć kochani, z tej strony martynaamarta i witam Was dzisiaj na moim kanale. Dzisiaj sobie zrobimy vloga, coś czego dawno nie było. A mniej więcej co dzisiaj będziemy robić, to pójdziemy sobie pograć w piłkę, ponieważ musimy się przygotować, bo mamy taki mini turniej. Yy, następnie zobaczymy, co się dzieje na Dniu Dziecka w moim rodzinnym mieście. No i zobaczycie, jak spędzam sobie cały dzień. Ja już się pomalowałam, będę robić za księżniczkę w swojej szkole yy, w oprowadzaniu na dni otwarte, więc tak mniej więcej polokowałam włosy, żeby zobaczyć, jak wyglądam i wydaje mi się, że jest całkiem spoko, a bez przedłużenia lecimy i oglądajcie i czekajcie do końca. Właśnie byłam chwilę na tym festynie, zmokłam, ale Lena, moja przyjaciółka, zrobiła mi fajną dziarę, fajnego motylka, więc bardzo Ci dziękuję. No a ja teraz poczekam um, i później pójdę z moją przyjaciółką Julią pokopać piłkę albo jeszcze zajrzymy na tą stronę. Dobra kochani, wychodzę w końcu na dwór. Yy, no chyba będzie znowu padać, jest około godziny szesnastej. Idę właśnie po Julkę, słyszycie jak wieje wiatr. Mam bluz, <laughs> mam kurtkę taty, bo nie wzięłam ze sobą nic, a jestem w innym mieście. Ale zaczyna padać deszcz i mi się to wcale nie podoba.
Siema widzowie, dzisiaj będziemy robić dziarkę. Julii! Nie wiem, nie powiem nazwiska, bo nie wiem, czy mogę.
Rodo.
Rodo. Jaki chce pani kolor? Eee, wybierz sobie. Taki ładny. Fioletowy. Łe, weź, bo się ten... Że popryskaliśmy, nie wiem co to jest, odtłuszczacz. I trzeba poczekać, aż to wyschnie. Teraz trzeba odkleić od papierku. Nasze, o Jezu. Pięknie tutaj przyklejonego ptasz, ptasznika, ptaszka.
Ptasznika.
Teraz musimy tą folij, folijkę odkleić.
Mhm.
Pięknie. O, jeszcze przygniatamy.
Mhm.
Ja tu tylko pracuję.
Dobrze.
Ja dostaję pani za to jakieś pieniądze?
<laughs>
Proszę tak. Y, y, zostawmy to bez komentarza. Trzeba dać niewiele kleju, tak żeby go w ogóle praktycznie nie było widać.
Dużo zmieniło się.
I już mnie znalazł. Teraz bierzemy y, tutaj brokat nasz i dajemy, rozprowadzamy po naszym ptaszniku. Idealnie wręcz. I na całym tym, nie wiem jak to się nazywa, szablonie, o, szablon. Tak po prostu rozprowadzamy.
Mhm.
I teraz, patrzcie to! Dam, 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 dam. Patrzcie i patrzcie.
Ola, pokaż tatuaż.
Pokaż tatuaż.
Ojej.
Polecamy! Lena Hot. Teraz trzeba iść szukać brata.
Chora jesteś.
No teraz nie wychodzi? O. Ręka mi się dymi, widzowie.
Recenzja. Jak dobre?
Za pi iste.
A tobie smakuje?
Bardzo dobre.
Ofuj. Ofuj. A ja czekam na numer dziewięć, bo robię... Bo czekamy na pizzę. O tak o. Mamy capricciosa zapisaną. Mm. Ola, będzie ci smakować?
Jula je. Kanapeczka. Zrób reklamę. O, piękne. A tam.
Sosik sobie weźcie i...
Potrzymaj.
Trzymam.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję.
Mamy pizzę. Bardzo dobre. A wam?
Recenzja pizzy, recenzja pizzy. Czekaj, ja potem Martyna! Recenzja pizzy. <laughs> Ej.
Hmm.
Y, jak widać, y, nawet z wyglądu pizza jest bardzo dobra. Mamy tutaj y, sos pomidorowy z y, na cieniu... Czekaj, bo ja mam brudne. Na cieniutkim y, cias- cieście. Coś taki smak włoski, tak jakby można... Italiany, czy jakoś tak to się... Tu mamy szyneczkę i jak widać państwo, y, którzy robili pizzę, byli bardzo mili i bardzo fajni wobec nas i zrobili specjalnie dla naszej ukochanej, ukochanej Martynki połowę, połowę pieczy, jak to się nazywa?
Ją.
Pieczarek, bo Martynka nie lubi jeść pieczarek i no specjalnie dla niej tak zrobili, ale moja ocena to dziesięć na dziesięć.
Moja też. Ole, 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 ole. Nie damy się. Pada, widzowie, więc jemy sobie gofra mm, pod dachem.
Leje deszcz.
Deszcz zalewa nas.
Leje deszcz, leje deszcz.
No, deszcz nas zalewa. Mm, wiatr, ale my już sobie ćwiczymy piłeczkę z, z Julą. <clears throat> Zmieniliśmy Adidasy na korki. O, nie wiem. Jakieś ćwiczenia.
Się prezentuje pogoda, znowu jestem cała mokra. Torba jest mokra, wszystko jest mokre. Julka poszła po piłkę. Ale ogólnie no nie polecamy pogody. Tragedia.
Nic, pozdrawiam fanów Martynki.
Też pozdrawiam. Dobra, misiaczki, ja już sobie usiadłam z Julią yy, na takiej altance, żeby nam było cieplej. I zaczęło pięknie świecić słońce, tu siedzi Juleczka. No i sobie siedzimy. W sumie nic ciekawego nie robimy, gadamy sobie. Słuchamy muzyki, tylko tak potajemnie. No i w sumie to tyle. Jednak wróciliśmy na boisko, bo przestał padać deszcz. Znowu ubrałam koreczki, są tam moi znajomi, będziemy razem grać, więc idę pograć i spędzić czas z przyjaciółmi. Już wracamy z dnia piłeczki. Cały dzień praktycznie dzisiaj przegraliśmy. Mam nadzieję, że udoskonaliliśmy nasze, wiecie, umiejętności. I na turnieju szkolnym pójdzie nam dobrze. Grałyśmy jeszcze meczyk ze znajomymi.
Tak, graliśmy sobie meczyk i przegraliśmy.
No i wracamy, no. Tego nie musiałaś mówić, ale... Ale na początku dobrze nam szło, kobiety siłą, bo graliśmy z chłopakami.
No, trzeba być szczerym.
I serio, moim zdaniem dobrze nam szło. <laughs> Jak na nasze umiejętności, które są średnie.
Super. Mhm.
Słuchajcie, misiaczki, jest godzina dwudziesta czterdzieści siedem, a ja podążam w stronę peronu, bo muszę dojechać jeszcze do mojego domu, bo niestety moje miasto rodzinne to nie miasto, w którym mieszkam, więc muszę jeszcze się znaleźć dzisiaj w domu. Więc już, więc już podążam.